Kiedy dwa lata temu zapowiedziano sieciowego Fallouta, byłem tęgo zawiedziony. Minęło sporo czasu, a o samej grze zdążyłem zapomnieć. Tymczasem niedawno pojawił się duży dodatek Wastelanders i pomyślałem, że to dobry moment, by zagrać. W końcu nawet takie No Man's Sky wyszło na prostą. Nie oglądając się na to, jaki poziom gra prezentowała kiedyś, od razu ruszyłem na eksplorację terenów wokół krypty, podążając za głównym wątkiem fabularnym. Nic wydumanego, zwykłe ganianie po mapie w poszukiwaniu krypty ze skarbem, o którym plotkują wszyscy naokoło. Nieźle jak na grę sieciową, ale za słabo jak na Fallouta. Wystarczy, żeby nauczyć gracza podstaw, nie wystarczy, by zachwycić. Sama rozgrywka stanowi rozwinięcie pomysłu z czwartej części, choć nie można tu mówić o wielkiej ewolucji. Nadal zbieramy masę mniej lub bardziej przydatnych rupieci, by tworzyć i reperować wyposażenie oraz rozbudowywać bazę. Eksploracja, czyli to, co było w poprzednich Falloutach świetnie zrealizowane, na szczęście pozostało. Mapa jest ogromna i wypełniona miejscówkami do zbadania, choć nie zawsze opowiadają one tak ciekawe historie jak w poprzednich odsłonach. Ciągle jednak budynki widziane w oddali skutecznie odciągają od podążania wcześniej obraną trasą. Niestety duży świat to nie wszystko i gra zwyczajnie nie wciąga. Musiałem się nieco zmuszać do grania, ale liczyłem, że kiedyś w końcu coś pyknie i mnie wciągnie. Mozolnie wbijałem więc kolejne poziomy, wykonywałem drętwe misje i zbierałem sprzęt. Koniec końców nie wciągnęła mnie ani fabuła, ani walka, ani rozwój postaci. Szkoda, że nie zmieniono nic w walce. W dalszym ciągu strzelanie jest niezbyt satysfakcjonujące, a walka w zwarciu drętwa. Do tego dochodzi jeszcze typowo konsolowy interfejs, który na pececie drażni i bywa uciążliwy. Weźmy taką naprawę przedmiotu. Wybieramy go, naciskamy T, potem R i jeszcze raz zatwierdzamy spacją. Dramat. Już przy okazji poprzednich odsłon ekwipunek irytował niewygodą i tutaj nic nie zmieniono. Przyznam jednak, że gra nieco zyskała, gdy podłączyłem pada. Idealnie nie było, ale na pewno lepiej. W gruncie rzeczy Fallout siedemdziesiąt sześć to taka czwórka ubrana w sieciowe ciuszki, ale nie jakieś markowe. Z racji tego, że mechanika w większości bazuje na poprzednich odsłonach, aspekty sieciowe sprawiają wrażenie wrzuconych na siłę. Jakoś nie czułem motywacji do grania z innymi i większość rzeczy wolałem osiągać samotnie. Fakt, że miło czasem wziąć udział w wydarzeniu z innymi, ale nie budowałbym wokół tego całej gry.